Witam serdecznie. Z tej strony już po raz 10. Bartosz Dolinkiewicz. Ostatnim razem opowiedzieliśmy sobie o pieniądzu cząstkowym. Teraz będziemy kontynuować ten temat, a dokładnie to drążyć go na tak wiele sposobów, aby cała ta finansowa gmatwa dnia okazała się zrozumiała dla przeciętnego zjadacza chleba. Znowu zaczniemy od historii, ponieważ analiza wczorajszych faktów pomoże w zrozumieniu dnia dzisiejszego oraz wyobrażeniu sobie jutra. Pytanie, czy istniały w ogóle porządne banki? Tak, istniały, ale przez kilkaset lat bankowości od XII wieku można je wyliczyć na palcach jednej ręki. Były to dokładnie trzy banki. Pierwszym z nich był powołany pod koniec XVI wieku przez rząd wenecki Banco del Piazza del Rialto, któremu to zakazano udzielać jakichkolwiek pożyczek oraz zarabiać na ubezpieczeniach i kredytach. Miał utrzymywać się wyłącznie z opłat za przechowywanie monet, wymiany walut, obsługi przekazów pieniężnych pomiędzy klientami i usług notarialnych. W tym czasie handel wenecki miał swoje prosperity, ponieważ opierał się w dużej mierze o papierowe kwity właśnie tego banku. Niestety bank działał do 1637 roku, po czym został wchłonięty przez powołany w 1619 roku również przez weneckie chciwe władze bank Giro, który nie miał już żadnych zakazów a propos produkcji pieniędzy. Drugim solidnym bankiem był założony w 1609 roku w Amsterdamie Wisselbank. Papierowa waluta tego banku była ceniona wyżej niż monety. Ta solidna działalność banku trwała do 1657, kiedy to pozwolono niektórym klientom przekraczać stan swego konta, no i robić pieniądze z długu. Kolejno udzielono ogromnych pożyczek holenderskiej kampanii wschodnioindyjskiej i w 1800 roku bank ogłosił niewypłacalność. Trzecie i ostatnie doświadczenie z uczciwą bankowością miało miejsce w Niemczech i dotyczyło banku Hamburger Bank. Przez dwa stulecia bank ten działał w oparciu o zasadę bezpiecznych depozytów. W końcu skonfiskował go Napoleon. Widzisz, to była <laughs> bardzo krótka historia uczciwej bankowości. Od tego momentu bankowość oparta na systemie rezerw cząstkowych stała się powszechną praktyką, która to przez lata nabierała coraz większego wyrafinowania. Wszystko co złe zaczęło się w Anglii.
Wyobraź sobie, że król Karol II w 1673 roku odmówił spłaty pożyczki. Wcześniej dziesiątki złotników pożyczyło mu 1 000 000 funtów. I teraz kolejny król, Wilhelm II, w 1693 roku, czyli 20 lat później, wyczerpał źródła dochodów, głównie w trakcie wojny dziewięcioletniej. Niestety, ludzie bardzo dobrze pamiętali stracone uprzednio oszczędności, więc nie mógł ponownie zwrócić się do ludu o kolejny depozyt, ponieważ nikt nie postrzegał pożyczek dla rządu jako dobrej lokaty kapitału. Parlament angielski był w kropce. Musiał zasilić swoje spłukane do cna skarbce, ale nie mógł podnieść podatków ani pożyczyć pieniędzy. Powstanie kliki. Były i są dwie grupy ludzi: politycy i finansiści. Pod koniec XVII wieku w Anglii te dwie grupy zawiązały sojusz, choć lepszym słowem będzie zawiązały klikę. Zapamiętaj, iż klika to według słownika amerykańskiego konspiracyjna grupa spiskowców lub intrygantów. Więc klika polityków z finansistami spotkała się w kaplicy Mercer Chapel w Londynie i osiągnęła porozumienie w sprawie siedmiopunktowego planu, który miał służyć ich wzajemnym potrzebom. Rząd udzieli finansistom koncesji na prowadzenie banku. Bank uzyska monopol na emisję banknotów, które wejdą do obiegu jako angielska papierowa waluta. Bank stworzy z niczego pieniądze, których jedynie część będzie miała pokrycie w kruszcach. Finansiści wydadzą rządowi tyle pieniędzy, ile będzie potrzebował. Pieniądze stworzone dla rządu będą miały pokrycie przede wszystkim w rządowych skryptach dłużnych. Mimo że pieniądze te miały zostać stworzone z niczego i dosłownie nic nie kosztować, rząd miał płacić za nie 8% odsetki. Rządowe skrypty dłużne miały być także traktowane jako rezerwy przy udzielaniu dodatkowych pożyczek na cele prywatnego handlu. Pożyczki te także miały przynosić zyski z odsetek i tak w sumie finansiści mieli ściągać podwójne odsetki z tego samego niczego. Rząd udzielił koncesję na utworzenie tego banku w 1694 roku. Był to pierwszy na świecie bank centralny zwany Bank of England. Przeglądając internet, natknąłem się na starą pocztówkę z Londynu, którą ktoś wystawił na eBayu. Zobacz, co jest na niej napisane.
Bankowość centralna. Od czasu otwarcia Bank of England świat ogarnęła jedna wielka gra pozorów, która rozsiewała się z każdym kolejnym bankiem centralnym. Bank udawał, że udziela pożyczki, jednak w rzeczywistości tworzył pieniądze na potrzeby rządu. Dzięki temu, iż to bank pożyczał pieniądze rządowi, ludzie nie zadawali zbędnych pytań, bowiem wierzyli, że są to pieniądze, na które bank ma zabezpieczenie w postaci złota. Bank posłużył rządowi jako profesjonalna zasłona dymna do ukrycia faktu tworzenia pieniędzy z niczego, a nawet więcej, do pieniędzy tworzonych z długu. W tym momencie warto wspomnieć, że kiedy pieniądze są tworzone z niczego, no w sumie faktyczne oprocentowanie wynosi nie 8, 10 czy 20%, lecz jest nieskończone. Natura banków centralnych. Pod pozorem kupowania rządowych obligacji działają jako tajne maszynki do robienia pieniędzy, po które politycy mogą sięgać kiedy zechcą. Gdy rząd uzna, iż nie starczy pieniędzy na pokrycie jakiejkolwiek działalności, wydaje obligacje, które są skupowane przez bank centralny za fikcyjne pieniądze, które jako banknoty w sumie niczym nie różnią się od innych, jakimi posługuje się lud w codziennym życiu. I teraz pytanie, czy znasz jakikolwiek kraj, gdzie politycy nie chcieliby więcej pieniędzy na swoje programy? Nie? No właśnie. Wszędzie brakuje pieniędzy, ale brakuje nie dlatego, iż jest ich za mało, tylko dlatego, że politycy wydają za dużo, o wiele za dużo. Dzięki jednak systemowi banków centralnych nie muszą wprost podnosić podatków ludowi, któremu w sumie mieli służyć, czy zaciągać fizyczne pożyczki jako skarb państwa, co mogłoby doprowadzić do masowego niezadowolenia wyborców i szybkiej utraty władzy przez szastających gotówką polityków. Dzięki takiej strukturze przepływu pieniądza zarabiają również finansiści, którzy dzierżą w rękach banki centralne, sprawując bezpośrednią lub pośrednią nad nimi kontrolę. Mówi się, że finansiści pobierają odsetki, ale to jest błędne przekonanie, bowiem odsetki można pobierać od pożyczonych pieniędzy. W przypadku banków centralnych pieniądze są tworzone z niczego, więc najlepszym określeniem jest tu wynagrodzenie, działka, tantiemy, prowizja, haracz.
Rozwiązanie problemu nowych pieniędzy. Banki udzielają pożyczek z pieniędzy zgromadzonych przez depozytariuszy. Kiedy kredyty nie zostaną spłacone, bank traci swoje aktywa, a tym samym traci depozyt swojego klienta. Gdy dzieje się to dość często przez nietrafione inwestycje, może wywołać panikę bankową. Tak na marginesie nietrafionych inwestycji <laughs> podam, iż jedna z angielskich korporacji w XVII wieku otrzymała ogromne finansowanie na, uwaga, osuszenie Morza Czerwonego w celu wydobycia złota pozostawionego przez Egipcjan, jak gonili Żydów. Dobrze, to może kontynuujmy dalej wątek paniki bankowej. Słuchaj, może stać się tak, że do okienka kasowego zgłoszą się wszyscy depozytariusze z zamiarem wycofania swoich pieniędzy. Kiedy banki tracą zdolność wywiązywania się ze swoich kontraktów, zgodnie z którymi powinny wydać monety w zamian za kwity, są w rzeczywistości bankrutami. Tak, jak dzieje się to w przypadku każdego przedsiębiorstwa. Powinno się im pozwolić zwinąć interes i sprzedać majątek na poczet spłaty wierzycieli. Bankowość jednak od kilkuset lat żyje dzięki społecznemu zaufaniu. Gdyby naruszyć zaufanie depozytariuszy, finansiści przestaliby zarabiać ogromne pieniądze dzięki swoim bankom, ponieważ rzadko kto ośmieliłby się trzymać złoto w banku. Więc gdyby pozwolić na praktyki upadłości banków, ludzie w końcu by zrozumieli, że zwyczajnie nie chcą wchodzić w interesy z takimi bankami, które bankrutują. Jednak w procesie prób i błędów ludzie nauczyliby się odróżniać prawdziwe pieniądze od złota głupców, którymi karmią banki. Widzisz, klika to rodzaj partnerstwa, gdzie obie grupy są zobowiązane chronić się nawzajem. Nie z powodu lojalności, lecz obopólnych korzyści własnych. Tu stawia się biznes ponad wszystko. Bank centralny to wspaniałe narzędzie do pozyskiwania nieograniczonych funduszy dla polityków i nieskończonych zysków dla bankierów. Warto wspomnieć o fakcie, że finansiści stanowią stały trzon kliki, zaś politycy przychodzą i odchodzą. Dlatego tak ważne dla każdego polityka jest utrzymanie się w siodle jak najdłużej, ponieważ ten czas zapewnia możliwość sięgania po pieniądze w każdej sekundzie. Jednak, aby źródełko pieniędzy nie wyschło, należy zapewnić mu odpowiednią ochronę. Tak więc, kiedy Bank of England zaczął doznawać efektów paniki bankowej, parlament zainterweniował.
W maju 1696 uchwalone zostało prawo upoważniające go do zawieszania wypłacalności w kruszcach. Tak czy inaczej bank został zwolniony z obowiązku wywiązywania się z umowy nakazującej mu zwrot złota. Stworzyło to istny precedens. Europejskie i amerykańskie banki zaczęły działać w oparciu o założenie, że ich rządy będą zawsze skłonne przybyć im z pomocą, jeżeli popadną w tarapaty. Smutnym faktem jest to, że politycy mówią o chronieniu społeczeństwa, a w zasadzie to chodzi wyłącznie o zaspokajanie ich ciągle rosnących potrzeb tworzonymi przez banki pieniędzmi fiducjarnymi. Dlatego też nie mogą sobie pozwolić na to, aby banki upadły, a przynajmniej te największe. Najsmutniejszym jest jednak fakt, że wszelkie koszty ponosi nieświadomy przekrętu lud. Rozmawialiśmy już o tym w poprzednich odcinkach poświęconych inflacji. Dopiero w 1833 roku został nadany status prawnego środka płatniczego wydawanym przez Bank of England banknotom. Do tego jednak roku ceny wzrastały wielokrotnie i wielokrotnie gwałtownie spadały. Pojawiały się co rusz to nowe depresje i kryzysy. W międzyczasie pojawili się ludzie, którzy dzięki analizom historii podejmowali próbę uporania się z problemem elastycznej podaży pieniądza. Jednak tak czy inaczej zawsze brała górę chciwość i nadal pozwalano bankom, pomimo negatywnych skutków gospodarczych, działanie w oparciu o pieniądz cząstkowy. A gdy Bank of England znajdował się na skraju bankructwa z powodu niewypłacalności, rząd interweniował i ratował swoją kurę znoszącą złote jajka. Jeżeli zaciekawiła cię ta historia, bądź w kontakcie poprzez YouTube czy Facebook, ponieważ to dopiero wstęp i chciałbym, abyśmy wspólnie przebyli dalszą drogę razem. A wierz mi, nie będzie ona ani łatwa, ani przyjemna, ale będzie prawdziwa. Tak więc zasubskrybuj mój kanał na YouTube oraz polub stronę na Facebooku i oczekuj kolejnych odcinków. Dziękuję.